Hej, cześć, witajcie ludziska w pierwszym odcinku Himno. Cokolwiek jest to za gra, nie mam pojęcia, przeglądałem Steama, znalazłem taką gierkę, nie patrzyłem na YouTube, czy ktoś to nagrywał, czy coś nie. Ale chętnie zobaczymy, czy wam się ta seryjka spodoba. W ogóle nie wiem, o co w tej grze chodzi. Okej. Dobra, y... Dobra, y, więc o co tutaj chodzi? Zapaliłem coś. Zebrałem coś. W ogóle nie mam pojęcia, co to jest za gra, o co w tej grze tutaj chodzi. I w ogóle taka śmieszna sprawa, be beczka, poproszę, beczka. Beczka śmiechu. Uuu, level dwa? Jak tam dojść? O, ja widzę, że coś tam mogę znaleźć jeszcze. Oh shit, man. Nie wiem, co żem zapalił, co żem wziął. Nie mam pojęcia, o co w tej grze chodzi. Dobra, zobaczmy jeszcze tutaj, co jest. Dobra, tutaj nic nie ma. Dobra, to... Niepotrzebnie, żem się cofnął, ale dobra. Yy, wybaczcie mi troszkę. Level siódmy, ale czego level siódmy? What the fuck, man? Co to jest? O co, o co tutaj biega? Ja potrzebuję, ja muszę się chyba dowiedzieć, o co w tej grze chodzi, bo... No nie no. Wiem, wiem, że tutaj coś się robi, ale co to nie wiem jeszcze. Hops, shit. Shit. Nie wiem, a on umie jakoś bardziej skakać lepiej? Wyżej czy coś? Bo ja widzę, że on tam nie doskoczy do tych drzwi. Chyba że... Już chyba wiem, jak tam trzeba dojść. Dobra. Chyba górą. Shit. Ale nie tą górą. I znowu coś tam zapalił. Serio? What the fuck, man? Kurwa, co to jest? Zagra... Kto to wymyślił tą grę? Shit. O, what the fuck, co tam tutaj odkrywa? O, nacisnąłem jedynkę i co to dało? Nie, jeszcze spadłem, ja pie. What? What the hell? What the heck, man? Aha, spadnę do wody i od razu ginę, tak? A, shift. Używamy jeszcze, tak? Teraz dopiero się o tym dowiaduję. Dobra, nieważne.
Shit, man. A, dobra. Oh shit. Już chyba wiem, tak mniej więcej. Shit, man. Serio? Really? Na sam dół? Naprawdę? Co to jest? What the fuck, man? What? What the fuck, man? Ktoś mi powie? O, co? What the heck? Ja nie mogę, ja... Ja nie ogarniam tej gry, what the fuck? Co ty? Kto wymyślił tę grę w ogóle? To jest dobre pytanie. Jak dla mnie to ta gra sensu nie ma. Shit. Zaraz znowu zginę. Jak w każdej grze. U góry coś jest, ale... Nie wiem. Nacisnę to. Dwa, trzy. Nacisnę jeden. No i źle się cofnął w dół. Co za... What the f... Nie, serio. Ja pierdolę. Co to jest za gra w ogóle? O co tu chodzi? O co? What? No what? O, o! Przeżyłem. No, naciskam level trzy. To w sumie nic nie dało. Uuu. Co to w ogóle dało, ja się pytam. Nie? A spróbuj, a spróbuj mi tylko spać, nie? Się chłopie zabił. Chyba się stąd chyba nie dostanę, wiecie. Dwójeczkę wezmę. O to, to fajnie. Jedynka. Okej, Terpulter. Teraz widzę, co tu robi. Żebym przeczytał. Okej. Nie. Shit, shit, shit. Y. Jest w tej grze jakaś fabuła w ogóle? Czy ja tak po prostu mam tutaj skakać i tak dalej? Jednak wiecie co? Nie, ja nie wiem, czy ja będę chciał z tego serię zrobić, naprawdę. Naprawdę, ja... Ja nie mam pojęcia, czy, czy, czy chcę w ogóle robić tego serię, bo... Jak widzę, co ja tutaj robię i jaki mam nieogar, to naprawdę przeżegnać się można. O shit, man.
Ja pierdolę, co to kurwa jest? To jakaś chora gra. Hops, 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 hops. Nie wiem, żebym skoczył. O, proszę bardzo. Skaczę sobie, yeah. Skaczemy sobie, tylko nie spadnij. Byłoby fajnie. O kurwa, tam drzwi są jakieś. Shit, kurwa. Pierdolę. Ruski kurwa mit. Pindole. Moje pytanko brzmi tak, jak ja mam tam wejść? Hops, hops. Kurwa, zajebiście. A dobra, mam już. Bęk. Jedynka? Kurwa, pierdolisz. Gdzie to mnie kurwa dało to? Mnie w, w ogóle gdzieś coś wrzuciło, coś? Wydaje, że jestem w tym samym miejscu, ale... Dobra, mniejsza o to. What the fuck? Co ja mam? Ja mam, nie wiem, mam, mam tutaj coś odkrywać, coś nowego, jakieś nowe mapy, coś, kurwa. Ła mnie wyjebało. Ła mnie rzuciło gdzieś. What the fuck, man? O, tutaj widzę coś do zebrania. Tam, kurwa. Pewnie jak tutaj zlecę, to będzie po mnie. A jednak nie. Chociaż może. No jestem w punkcie wyjścia. Zajebiście. O, jak fajnie. Oj, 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 oj. Co, co, co to ma być? O co tu chodzi w tej grze? Ta gra chyba sensu nie ma, albo ma jakiś sens, tylko że ja nie wiem jaki. Um. Okej. Więc tak, więc to jest jakaś gierka, um, w której nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, czy to ma jakąś fabułę, czy na czym ta gra ma polegać. No, ale wygląda fajnie. Mm, jeśli by ktoś chciał, to niech sobie zagra w tą gierkę. Ja chyba skończę tutaj na tym pierwszym odcinku i na nic więcej.
Bęk, w dół, cyk. Shit. Shit. Ja muszę znaleźć po prostu wejście do tych drzwi, nie wiem po co. Ale sobie znajdę. O, użyję sobie tego. O, ja tam mogę tego sobie użyć. No, złap się tego, kurwa. Debilu. Hops, hops. A to fajnie, że się zrobił, chłopie. Serio, to nie ma, po, nie ma podwójnej spacji. Już kurwa. Co to jest kurwa za jebnięta kurwa chora gra? Matkę. Nie wiem, ja, ja, ja nie będę zbierał tych itemów. Nie wiem. Nie mam pojęcia napra naprawdę, czy to jest za gra jeszcze, on nie chce współpracować. Zaraz znowu się zabiję, spadnę, zlecę. What, man? Bang. Nie wiem, co to jest, ale sobie tutaj zajdę. Tak o. Hops. Gdzieś tam były te drzwi. O, tam są drzwi. Ja myślałem, że tutaj trzeba dojść do tych drzwi, coś zarobić, coś, ten, tego, co tutaj. Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, czego ja mam w ogóle tutaj szukać w tej grze. What the fuck, man. Nie, man! Fuck, man. Really? Really? Kurwa, spadła na sam dół. Pierdolę to. Nie wiem, co to jest za gra, wiecie co? Ja wam powiem tak, ja się zabiję. Podziękuję wam za ten odcinek. Nie, nie wiem, co powiedzieć. Subskrypcja na kanał, dzwoneczek, jeśli chcecie być na bieżąco, łapka w górę i na razie. Że kurwa muszę naciskać jakiś jebany przycisk. Dobra, elo.